Bogurodzica, dziewica, Bogiem sławiena, Maryja, U Twego Syna, Gospodzina, Matko zwolena, Maryja, Zyszczy nam, spuści nam, Kyrieleison. Twego dziela Krzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze. Słysz modlitwę, jąż nosimy, Oddać raczy, jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, Po żywocie rajski przebyt. Kyrieleison. Maryjo, Królowo Polski,
Jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Piękna Królowo naszego narodu, z Jasnogórskiego przygląda się tronu. Każdy dziś pielgrzym przed Tobą klęka, Matko Zmartwychwstałego Pana. Trwamy z Tobą na modlitwie apelowej w czasie radości paschalnej płynącej z pustego grobu Twego Syna Jezusa Chrystusa. Radość umacnia naszą wiarę i opromienia trudy naszego codziennego życia. Musimy mieć nadzieję w zmartwychwstanie. Kto nie ma nadziei, ten nie żyje. Kto nie żyje nadzieją, ten się dręczy i rozpacza nad sprawami. Życie ucieka, śmierć i trwoga zaglądają w oczy. Jest czego się lękać, bo piekło to jest przestroga. Życie, które prowadzi do zmartwychwstania, bardzo dobrze pojmowała patronka dnia dzisiejszego, święta Katarzyna Sienieńska, patronka Europy. Prowadząc surowe życie oddane modlitwie, pełnieniu dzieł miłosierdzia i przyczyniła się do utrwalenia pokoju, a najpełniej wyrażamy to w czasie Eucharystii. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Dzisiaj pierwszymi nieszporami rozpoczęliśmy świętowanie uroczystości patronalnej naszego narodu. Uroczystość świętego Wojciecha, biskupa i męczennika, głównego patrona Polski, zachęca nas do pogłębienia refleksji nad naszym świadectwem codziennego życia. Najważniejszym pragnieniem, jakie przenikało życie świętego Wojciecha, było to, by połączyć się z Jezusem, którego przepowiadał na ziemi. Jego męczeńska śmierć na ziemi pogańskich Prusów stała się pozorną klęską, podobnie jak ziarno pszeniczne padające w ziemię pozornie umiera.
Jego śmierć przyniosła wspaniałe owoce nie tylko dla naszego kraju. Niech święty Wojciech wyprasza nam potrzebne dary u Pana, by na nowo ożywała nasza wiara i apostolska gorliwość. My, Polacy, jesteśmy szczególnymi spadkobiercami świętego Wojciecha, dlatego nie możemy się wstydzić Chrystusowej Ewangelii. Dziękujemy Ci, Maryjo, że z Nim byłaś. On Cię rozsławił pieśnią, manifestem Boga Rodzica Dziewica. To Maryja, Królowa Polski, jednoczy Polaków w jedną rodzinę, bo jest matką. Przypomina, braćmi jesteście, jesteście synami jednego Ojca, który jest w niebie. Jesteście odkupieni krwią Chrystusową. Pod tym sztandarem jesteście Chrystusowi. Maryja jest królową polskich spraw, polskich trudów, polskich cierpień i polskich zwycięstw. Doświadczenia przeszłości uczą nas, w kim szukać oparcia, kto jest tym największym sprzymierzeńcem Kościoła i narodu. Po śmierci Chrystusa, gdy wszyscy zwątpili, Ty jedna, Maryjo, nie straciłaś wiary w Jego zmartwychwstanie. Wiara w zmartwychwstanie Chrystusa i w zmartwychwstanie naszej Ojczyzny nieustannie umacnia się u stóp Jasnej Góry, duchowej stolicy naszego narodu. Tak było zawsze w dziejach naszego narodu. Wystarczy choćby wspomnieć potop szwedzki, rok tysiąc dziewięćset dwudziesty czy śluby jasnogórskie. Tutaj naród odradza się wewnętrznie w sakramencie pokuty i zmartwychwstaje do życia w łasce. Matko dobrej przemiany z Kany Galilejskiej, udziel nam swojej niezłomnej wiary. Dopomóż, abyśmy nigdy nie utracili wiary w każde zmartwychwstanie. Dziś obchodzimy siedemdziesiątą czwartą rocznicę wyzwolenia obozu w Dachau, jak również przeżywamy Dzień Męczeństwa Duchowieństwa Polskiego. To nadal są atakowani i szkalowani przez ludzi złej woli. Dlatego Tobie, Maryjo, powierzamy Kościół papieża Franciszka, Episkopat Polski z przewodniczącym arcybiskupem Stanisławem, Obecnego wśród nas księdza arcybiskupa Wacława, duchowieństwo, osoby życia konsekrowanego, stróżów tego świętego miejsca z ojcem generałem Arnoldem Chrapkowskim i ojcem przeorem Marianem Waligórą, ojców redemptorystów posługujących w telewizji Trwam i Radiu Maryja, telewidzów i radiosłuchaczy, pielgrzymów dnia dzisiejszego z kraju i z zagranicy, z Hiszpanii, siostry klawerianki, które świętowały sto dwudziestopięciolecie zgromadzenia pielgrzymów, emerytów i rencistów z Grodziska Mazowieckiego, maturzystów ze szkół ekonomicznych z Radomia, salezjanów, kleryków, pielgrzymów, żołnierzy, górników, ofiarodawców Jasnej Góry, intencje Księgi Apelowej, naszą Ojczyznę i Polonię, pana prezydenta, premiera i rządzących oraz wszystkich posłów. Włączamy w modlitwę rodzinę Tkaczyków, Antonowiczów, Bożenę i Irenę z dziećmi, o uzdrowienie Jana i odzys- odzyskanie sił do pokonywania bólu i cierpienia, trzydziestą rocznicę zawarcia sakramentalnego małżeństwa Iwony i Tadeusza Matysiuk, w intencji Anny i Jacka w dwudziestą piątą rocznicę ślubu. Wszystkie intencje, o które proszą nas pielgrzymi, o zdrowie i błogosławieństwo Boże dla księdza Zdzisława Róż. Z nami na modlitwie trwają żołnierze wyklęci. Obecne są siostry sercanki z Matką Generalną, odprawiające doroczne rekolekcje i powierzają opiece Maryi całe zgromadzenie oraz proszą o zdrowie dla siostry Sylwii. Czuwanie nocne podejmią pielgrzymi z Solec nad Wisłą, pielgrzymi z Tarłowa, z diecezji tarnowskiej oraz pielgrzymi z Lipska, również z diecezji radomskiej, księża Grzegorz, Mirosław i Marcin. Wszystkie intencje wkładamy i włączamy do modlitwy różańcowej, rozważając tajemnicę zmartwychwstania Pańskiego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Amen.
Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego o pokój na świecie oraz za, przez zaprzestanie prześladowań chrześcijan. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, o niczko nasza, cieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas. Zło nie śpi, szatan krąży jak lew ryczący, aby kogo pożreć, dlatego prośmy, święty Aniele, złego ducha, nam naszą opiekę. I ustępów szatana i złe ci proszą, proszą o udzielenie błogosławieństwa apelowego prosimy księdza arcybiskupa Wacława.
Męczennicy powracają w pamięci i w modlitwie narodu i Kościoła. Uprzytomniamy sobie, że co piąty kapłan Kościoła katolickiego ginął w czasie drugiej wojny światowej, razem z tymi tysiącami, milionami Polaków.
Chcemy nie tylko pamiętać, ale chcemy prosić miłosiernego Boga, ażeby z ich śmierci wyrosło dobro i wierność naszego Kościoła i Ojczyzny. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
Który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Bardzo dziękujemy Państwu za wspólną modlitwę apelową. Dziś rozważanie poprowadził ojciec Antoni Skwarko, Paulin. Przy tej okazji pozdrawiamy serdecznie całą wspólnotę paulińską, ojców i braci i zapraszamy serdecznie na Jasną Górę. Przed nami też pielgrzymki dwudziestego piątego maja, pielgrzymka młodzieży, szesnastego czerwca dzieci i nasza pielgrzymka trzynastego czternastego lipca. Przypominamy sobie te daty, bo one ważne są też myśląc o naszym pielgrzymowaniu, o tym, byśmy my w tej wspólnocie również może się znaleźli.
Szczęść Boże, Agnieszka Kiedrowska. Witam Państwa, a szczególnie naszych widzów z zagranicy. W szkołach, w których nie została przeprowadzona klasyfikacja przez Rady Pedagogiczne, stosowana jest nowo uchwalona ustawa maturalna. Z nowelizacji ustawy o systemie oświaty skorzystało do tej pory ponad piętnaście